Cześć, siemanko, Adam Biernat z tej strony. Na tym nagraniu wytłumaczę Ci, jak wygląda możliwość kopiowania gotowych sygnałów od naszych edukatorów, jeżeli chodzi o korzystanie z naszej platformy. Tak jak doskonale wiesz z mojego profilu, z poprzednich e, prezentacji, platforma głównie dostarcza wartości edukacyjne, możliwość poznania, inwestowania, rynków finansowych, z czym to się wiąże, absolutnie pod, od podstaw. Natomiast to, za co sobie bardzo cenię współpracę z naszą platformą, to przede wszystkim możliwość również zarabiania podczas procesu edukacji, a nie dopiero czerpanie zysków, gdy się całą tą wiedzę zrozumie. Więc oczywiście oprócz możliwości edukacyjnych możemy kopiować ruchy naszych edukatorów, ludzi, którzy są zatrudnieni przez firmę, mają doświadczenie dwudziesto-piętnastoletnie, jeżeli chodzi o rynki finansowe, handel walutami czy też kryptowalutami i pokażę Ci, jak taki cały proces przebiega. Co ważne, jest to proste i wygodne, bo robimy to za pomocą naszego telefonu. Oczywiście trading wymaga edukacji, stałej edukacji, co ważne, wiąże się z ryzykiem, dlatego tym bardziej korzystanie z wiedzy ekspertów jest, myślę, po prostu dużym ułatwieniem i pewnego rodzaju skrótem. Jeżeli chodzi o sygnały, my do komunikacji z naszymi edukatorami wykorzystujemy aplikację Telegram. Jest to po prostu taki komunikator, którego używamy dla naszych klientów. Wchodzimy sobie w Telegram, ja mam tutaj wszystko posortowane, jeżeli chodzi o nasze grupy z sygnałami i jak to wygląda. Mamy dostęp do platformy wykupiony, następnie mamy różne kanały, tych kanałów jest naprawdę sporo, możemy sobie dobrać, czy chcemy korzystać z grup poświęconych rynkowi Forex, rynkowi krypto, rynkowi akcji, więc ja mam tutaj wybrane przykładowe grupy. Są grupy, gdzie mamy bardziej takie, powiedzmy, newsowe sygnały, komunikaty, update z zakresu tego, co się dzieje na rynku, jakieś propozycje ewentualne, jakieś takie grafiki informacyjne dla osób, które są, powiedzmy, nieco dłużej już zaangażowane w inwestowanie, ale są też grupy dla osób początkujących, tak jak na przykład grupa E W X Pro Delta, gdzie w tym momencie jest podłączone trzynaście tysięcy osób. Tutaj jest zatrudniony eduka-, zatrudniony edukator, który wysyła gotowe pomysły. Dajmy na to, tutaj mamy pomysł na sprzedaż złota. E, I pokrótce jak to wygląda. Taki komunikat dostajemy od poniedziałku do piątku, gdy po prostu rynek Forex w tym wypadku funkcjonuje. To jest sygnał z dwudziestego drugiego, dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z godziny czternastej zero trzy. I jak to wygląda? Dostajemy, dajmy na to komunikat, że hej, według mnie warto taką pozycję zakupić lub sprzedaż, sprzedać. Taki komunikat dostajemy na Telegram. Następnie potrzebujemy aplikacji MetaTrader. Jest to aplikacja, taki powiedzmy wirtualny kantor wymiany walut, gdzie dane sygnały możemy sobie kopiować. Dodamy sobie tutaj, e, złoto, żeby nam można było pokazać na przykładzie. I mamy złoto, o którym wcześniej wspomniałem. I jak to teraz wygląda?
Jeżeli chcemy skopiować ruch eksperta, potrzebujemy odczytać, o jaką parę walutową chodzi. Tu chodzi o X A U U S D, czyli złoto na dolar amerykański. Ekspert proponuje nam sprzedaż tej pary walutowej, podaje nam cenę wejścia, stop loss, take profit, czyli takie powiedzmy widełki cenowe, cenowe według których, e, będzie się ten rynek poruszać. To, co istotne, to są tylko propozycje, to nie są porady inwestycyjne, wyniki z przeszłości nie gwarantują zysków w przyszłości. Wiąże się to z ryzykiem oczywiście, ale natomiast dzięki edukacji też trzeba oczywiście jasno sobie powiedzieć, że daje to wymierne korzyści, no bo nasi edukatorzy są bardzo, bardzo skuteczni. I w tym wypadku, gdybyśmy znaleźli się tego dnia o tej porze i chcemy ten sygnał skopiować, wchodzimy sobie, tak powiedziałem, na aplikację MetaTrader cztery. Interesuje nas przepisanie dwóch wartości S L, czyli stop loss, który wpisujemy tutaj w to miejsce, oraz take profit. W tym wypadku proponuję take profit jeden. Z innych materiałów dowiesz się, jak to robić w bardziej zaawansowany sposób, ale na tym etapie interesuje nas wartość stop loss i take profit. Wpisujemy jeden dziewięć dziewięć osiem. I następnie tutaj ustalamy sobie poziom ryzyka. Proponuję na samym początku to ryzyko sobie ograniczyć do minimum. I następnie musimy podjąć decyzję, czy wykonujemy zakup lub sprzedaż. Sell lub buy. Tutaj ekspert podkreślił sell, czyli klikamy sobie sell. W tym momencie transakcja się nie powiedzie, ponieważ rynek jest zamknięty w trakcie, w trakcie weekendu, gdy nagrywam to, ten materiał. Natomiast normalnie ta transakcja nam się pokaże, możemy na bieżąco widzieć, co się z nią dzieje. Mamy również dostęp do historii naszych zleceń. Tutaj jest konto demo na potrzebę tego materiału, natomiast każdy, kto zaczyna, ma dostęp czy do, do konta demo, czy to potem do swojego konta realnego. Więc bardzo prosty mechanizm, mamy grupy, kopiujemy ruch eksperta, wklejamy w aplikację MetaTrader cztery i tutaj już możemy wykonywać swoje transakcje na rynkach finansowych dzięki właśnie wiedzy naszym ekspertom, którzy na bieżąco, można powiedzieć każdego dnia, parokrotnie wysyłają nam swoje propozycje do handlowania, czy to walutami, czy właśnie kryptowalutami. Tyle z tego materiału. W razie pytań śmiało i zapraszam do dalszego kontaktu. Hej!